O, witam Was serdecznie. Dzięki za odzew. Tak uważam, że ten film się należy paru osobom, które zareagowały w jakiś taki sposób, można by powiedzieć, przyjacielski. Tak sobie spojrzałem na dane, no i do 1000 nagranych filmów jeszcze mi trochę brakuje, więc może nie zawieszę kanału, a nie jest łatwo mi go prowadzić. Tu mówię, chciałbym bardzo pozdrowić jednego z widzów, Adama Chorwata. Pozdrawiam Cię, Adamie, centurionowym pozdrowieniem. Powiem tak, że zgłosili się też niektórzy i tak myśleli i nie wiem, chyba nie zrozumieli, że za noże, które ja zapłaciłem dobrych paręset złotych, to myślą sobie, że ja będę pewnie je rozdawał za darmo. Niestety po prostu, ale rzeczywistość i niektórzy znajomi, a nawet osoby, które są nazywane przeze mnie przyjaciółmi, i cieszę się, że mało takich osób mam, powiedzieli: Centurionie, nie sprzedawaj się za darmo. Także tyle. Cieszę się, że są takie jakieś odzewy, bo tak jak powiedziałem, no muszę trochę w rodzinę włożyć i tak dalej. No i nie proszę na przykład o jakąś zbiórkę darmową, jakieś tam, nie wiem, serduszko i numer konta, tylko mówię po prostu jak człowiek do ludzi i mam nadzieję, że tak zostałem zrozumiany. So shall be written and so shall be done. To jest dla niektórych, którzy rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi. No więc tak, kończąc film, chcę wam powiedzieć coś takiego, że robię sobie dziękówę, że tak powiem. Sorry, bo tu gdzie kręcę, to akurat mnóstwo gapiów przechodzi i się tak dziwią, że ktoś stoi i tak gada do kamery. No, i tak łażą tam i z powrotem i chcą się tak dowiedzieć. No ale taka jest natura ludzka, której nieodzownym elementem jest ciekawość. Spróbuję pomyśleć nad tym, Jeżeli jeszcze więcej osób odpowie niż ostatnio, to spróbuję się zastanowić nad tym, żeby zebrać się i chociażby pójść, gdzie będą 2-3 drzewa, które będą przypominać las, no bo tutaj lasów nie brakuje, żeby zrobić dla Was jakąś fajną, fajną, pokrzepiającą pogadankę. Co tu więcej mam do powiedzenia? No tak krótko. Ktoś tam się przyczepił kiedyś, że ja mówię z kanału Centurion mówił do Was Centurion. To ja właśnie mówię, z kanału Centurion mówił do Was Centurion. No i tyle. Także jakoś tak to jest. No. Trzymajcie się na tyle, na ile możecie, bo czasy nie są za wesołe. A jeżeli ktoś jest odklejony od rzeczywistości, to niech wie, że nie za wesołe czasy jego też dopadną i nie ma w tym żadnej wątpliwości. Masz z tym jakiś problem? To ja ci mówię, we shall see, we shall see, we shall see. Czyli zobaczymy. Centurion pozdrawia was serdecznie. No i tyle. Coś jeszcze? No chyba to już wszystko. Dobra, wystarczy.